Przede wszystkim nie należy popadać w panikę, ale to nie oznacza, że mamy być beztroscy. To, na co się przygotowujemy od jakiegoś czasu, to rozsądne wydawanie pieniędzy, również w marketingu. Ale rezygnujemy z części działań wizerunkowych, natomiast bardzo mocno wspieramy działania, które będą motywować konsumenta do zakupu, działania impulsowe. W tym trudnym czasie nie można się wycofać z działań marketingowych. Należy je przemyśleć i dbać o to, żeby wpływały na wybory konsumenta, ale nie można się z nich wycofać. W innym przypadku wejdziemy w pułapkę ceny, że tylko ceną będziemy mogli konkurować, a na to nie liczmy. Oszczędzanie w kryzysie nie może iść w kierunku utraty jakości produktu. Na tym też nam bardzo zależy. Mamy bardzo dobrą dystrybucję, bardzo dobry produkt i myślę, że w miarę przystępne ceny.